Witam Was na podcaście Rzucaj Nie Gadaj. Dzisiaj mam gościa, z którym porozmawiam o mrocznej stronie Szczecina, czyli Szczecin by Night. Oddaję Tobie głos, żebyś mógł się przedstawić.
Cześć, jestem Kuba, pseudonim Kostaki. Miło mi być w tym podcaście. Postaram się odpowiedzieć na wszelkie pytania, które zostaną tu zadane w wyczerpujący sposób.
No na początek, czym są larpy, tak? No bo to jest takie niby prosta odpowiedź, ale jednak nie do końca, tak?
Tak, jest to okropne pytanie. <laughs> Zatem może zacznijmy od tego, że LARP to jest skrót Live Action Role Playing, czyli gry fabularne, prawda? Tylko że live action, czyli nie siedzimy przy stole, nie opowiadamy, co nasza postać robi, tylko odgrywamy to, robimy to, jesteśmy przebrani za tą postać, w jakimś określonym miejscu dzieje się ta gra, mamy pewnego rodzaju tam mechanikę gry zwykle, tak, żeby odróżnić to od odgrywania, że tak powiem, teatru improwizowanego. No i po prostu się bawimy. Mamy fabułę, mamy, prawda, jakieś tam, powiedzmy, założenia scenariuszowe, tak, ewentualnie założenia sceny, którą odgrywamy. No i w ten sposób to działa. Larpy mogą być bardzo różne. Mogą być to takie bitewne, na których się ludzie spotykają, prawda, poubierani w zbroje i mają lateksową broń i tam odgrywają różne starcia. Mogą być takie chamberowe, które ja głównie robię, czyli takie w określonym, zamkniętym miejscu, gdzie każdy ma jakąś tam postać i, że tak powiem, mamy założenia pewne gry, jak wygląda świat, co się dzieje dookoła, no i zwykle wtedy zaczyna się gra i jest ograniczona czasem i miejscem. No chyba tyle, chyba że chcesz mnie dopytać o coś więcej, no to oczywiście.
No to dla kogo są larpy? Czy są jakieś ograniczenia odnośnie larpów, że ktoś nie może, ktoś powinien, ktoś może jest predefiniowany do nich?
Dla kogo? Nie. Inaczej. Nigdy nie można powiedzieć, że ktoś powinien, nie? No bo to jest rozrywka jak każda, nie? Nie każdy powinien, nie wiem, jeździć na koniu, a można spróbować. Tak samo na LARP można pójść, prawda, i zagrać. Tak samo jak RPG nie są dla każdego, moim zdaniem. To znaczy można powiedzieć, że są dla każdego, ale nie każdy to złapie, nie? I powie, a to nie dla mnie, nie? Ale tak samo może być z LARPem. Warto spróbować. Warto, no.
To stąd może dopytam, czy są jakieś takie osoby, na przykład nie wiem, cechy charakteru, które powiedziałbyś, że łatwiej będzie komuś zacząć larpować, albo że jest większa szansa, że osoba o takich cechach charakteru, o danych zainteresowaniach bardziej będzie zadowolona, będzie czerpała większą frajdę z zabawy, czy nie wiem.
Okej. No, jeśli jest ktoś na pewno bardziej ekspresyjny, nie? No to będzie miał większą frajdę, bo może sobie poodgrywać tą postać, prawda? Poszaleć troszeczkę. Czasami widziałem ludzi, którzy po raz pierwszy całkowicie byli na larpie i odwalili taką fantastyczną dramę, że po prostu wszyscy patrzyli, że czy na pewno to jest osoba, czy jest to na pewno osoba, która jest tu po raz pierwszy, bo to jest praktycznie <laughs> Niesamowite. Ale tak, osoby ekspresyjne, oczywiście również mamy wśród naszych graczy osoby introwertyczne, którzy bardzo dobrze sobie do tego radzą, bo staramy się dopasować, że tak powiem, założenia rozgrywki względem takich graczy i takich. Staramy się ich poznać, zanim im napiszemy te pseudo-questy jakieś i, prawda, i umieścimy ich w rozgrywce, żeby oni się najlepiej bawili, bo tak naprawdę dla nas najważniejsza jest zabawa. No, oczywiście no, nie za dobrze będą sobie radzić osoby w larpach, które, znaczy w larpach, no, w larpach takich, jakie ja prowadzę, które na przykład chcą wygrać za wszelką cenę, bo w larpach nie liczy się zwycięstwo, liczy się bardziej przeżycie, czyli ten doświadczenie, w którym się bierze udział i to, że zrobi się jakąś fajną scenę, gdzie wszyscy jakieś emocje poczują i oczywiście to bardzo górnolotnie brzmi, ale to jest również zabawa po prostu, nie? To jest zwyczajnie czasami fajnie przegrać. <laughs> Fajnie być w scenie, w której jest się pokonanym, ale w jakiś fajny sposób. Nie? Zresztą w RPG-ach też bardzo często jest tak, jak już mam zginąć, no to chyba w jakiś taki fajny sposób, nie? Żeby sobie potem rozpamiętywać.
No dobra, to mówisz, że u ciebie, czyli powiedz mi coś o Szczecin by Night, bo w sumie coraz mniej larpów jest by night.
Tak. Okej. Tak. <laughs> Już prawie wcale nie ma. No, myślę, że no, może zacznijmy od początku. Te wszystkie by nighty zaczęły się mniej więcej jakoś w latach 90. I ja o nich najpierw słyszałem, miałem tam jakichś starszych kolegów, którzy w tym brali udział, coś tam próbowałem, ale to wtedy było takie bardzo na wariackich papierach, wszystko robiło się na tak przysłowiową pałę. I ludzie sobie tam grali, ale był totalny chaos. I bardzo często <laughs> wyglądało to tak, że ludzie grali cały czas, że tak powiem, że potrafiło się wyjść ze śmieciami, jak ktoś się zaczaił i cię zabił. <laughs> Bo ten tak. Tak to wyglądało całodobowo, że tak powiem, że nie znałeś dnia ani godziny, gdzie nagle twój wróg mógł się pojawić i powiedzieć, rozegramy?
Całodobowo, tak?
No dobra, no ale tak, takie rzeczy się zdarzały. Teraz jest to znacznie bardziej cywilizowane, mamy <laughs> określony czas i miejsce, kiedy przychodzisz i się bawisz. Oczywiście, ale tak, by nightów była masa na początku, jeszcze na początku 2000 roku, tak? Znaczy na początku lat 2000, a potem to pospadało. Mnie się wydaje, że również ze względu na to, że one nie miały za dobrej prasy bardzo często, bo by nighty kojarzyły się z jakimiś takimi bardzo przemrocznionymi, przeklimatycznionymi, czasami po prostu dziwnie odbierającymi samą rozgrywkę, bardziej mniej jako zabawy, tylko jakieś już tam dodawanie ideologii do tego, co powodowało, że ludzie po prostu no, znajdowali sobie inny rodzaj rozrywki, prawda? No bo też to wyglądało w ten sposób, że no, wampirem, maskaradą i w ogóle takimi systemami świata mrokowymi często pewien specyficzny rodzaj osób się interesuje. Kiedyś taki nazywał się wodziarze, prawda? Nie są to osoby łatwe w współpracy często również. Mają tam jakieś, mieli to jakieś tam swoje humory. Ja wszedłem do tego tematu larpów ogólnie też właśnie gdzieś tak na początku lat 2000 i tak na początku zagrałem, potem doszedłem do wniosku, że fajnie jest, ale można byłoby to zrobić lepiej. Przyszedłem do tych organizatorów i powiedziałem, słuchajcie, mam parę pomysłów, oni mi wzięli do pomocy, no i tak jakoś wyszło, że teraz już sam to ogarniam po latach, że tak powiem. Nasz projekt się rozwija od tego czasu i no tam z przerwami powiedzmy rok, dwa czasami, bo się chciało odpocząć i trochę ze zmianą formy od czasu do czasu na taką jakby nowocześniejszą. No działa do teraz praktycznie, nie? Taka, że tak powiem, nowa, taka najnowsza edycja, która już tam działa już od jakiegoś czasu, to jest gdzieś tak się zaczęła w jakimś 2016 i wtedy już i tak już ciśniemy, jakieś 18 larpów zrobiliśmy od tego czasu. 18? Tak, 18 larpów.
Czyli jak dobrze rozumiem, żebym teraz chciał zacząć z wami larpować, musiałbym nadrobić fabułę 18 poprzednich?
Nie, nie w żadnym wypadku. O to bardzo dbamy, żeby można było wejść i od razu wejść w fabułę i tak dalej. Każdy z naszych takich odcinków, wiadomo, postacie się znają, bo mają jakieś stare zażyłości, ale jak robimy fabułę, tak? Jak tworzymy te wszystkie tam powiązania między postaciami i te wątki fabularne, zawsze staramy się, żeby każdy LARP był w czymś w rodzaju odcinku serialu Star Trek. Czyli jest pewien problem, rozwiązujemy go, no być może znasz już te postacie, ale to jest nadal nowa sytuacja i możesz się w niej odnaleźć. Szczególnie, że zwykle podchodzimy bardzo osobiście do każdej osoby, która na przykład chce zagrać i mówi, no bo ja tutaj nikogo nie znam, dobrze, no to będziesz tutaj przyjezdny, albo ktoś cię tutaj weźmie jak pod swoje skrzydła i będzie ci pokazywał co i jak i tak dalej. No podchodzimy bardzo osobiście do każdej osoby, staramy się, żeby po prostu każdy dobrze się bawił, bo to jest chyba dla nas najważniejsze.
Ile osób jest na takim larpie i co tak naprawdę musiałbym zrobić? Załóżmy, stwierdzam, że chcę zagrać i co? Muszę kupić sztuczne kły, perukę. Co ja muszę w sumie zrobić, żeby zacząć grać? I czy ja mogę w ogóle tak przyjść i powiedzieć, że chcę zacząć i mówcie mi, co mam robić? Jak wygląda cała procedura wejścia nowej osoby?
Dobra, tak, oczywiście. Cała procedura wygląda w ten sposób, że mamy stronę własną, zbudowaną, wygląda całkiem ładnie, Szczecin, wod.szczecinbynight.com/larp. No i na tej stronie jest tak jakby formularz, na którym możesz się zarejestrować. Oprócz tego oczywiście działamy w social media, mamy Discorda i tak dalej.
Graczy średnio mamy około 40 i przy obecnej takiej, to znaczy 40 naraz. 40 slotów zwykle mamy przy każdym spotkaniu. To się oczywiście wiąże z tym, że no, zwykle wynajmujemy jakieś miejsce, a miejsce nie jest z gumy, więc i żeby była komfortowa gra, a nie jakieś tłoczenie się, prawda, no to, że tak powiem, 40 osób jest optymalne. I szczególnie, że przy takiej ilości mistrzów gry, jaką mamy, czyli zakładamy, że około 10 osób na mistrza gry, żeby sprawnie szło i żeby nie było kolejek, że ktoś się chce coś zapytać. Jeśli chodzi o samo podejście właśnie do tego, żeby zacząć, to wygląda to w ten sposób, że zgłaszasz nam chęć tego, rejestrujesz się na stronie, ewentualnie się z nami kontaktujesz przez Facebooka, Discorda, whatever. My ci mówimy dokładnie krok po kroku, co powinno się zrobić, czyli zarejestrować na stronie, ze względu na to, że na stronie masz swój własny jakby taki profil, na którym masz tam kartę postaci i takie rzeczy. No oczywiście są wszystkie informacje również na stronie, dostępne dla zalogowanych, te najważniejsze informacje, czyli są jakby za tym wallem zalogowania się. Oprócz tego, no to jeśli chodzi o kwestie właśnie wyglądowe, jeśli chodzi o kwestie wyglądowe, no i oczywiście podajemy ci, wracając zaraz przejdę do kwestii wyglądowych, podajemy ci miejsce, podajemy ci, kiedy to się dzieje, mamy wydarzenie też na Facebooku, jest tam oczywiście jakaś zrzutka ze względu na to, że musimy opłacić, prawda, miejsce, rekwizyty i tak dalej.
Mhm.
Jest taka, że tak powiem, no, że nie jesteśmy w stanie dokładać z własnej kieszeni, bo to jednak to są czasami większe pieniądze, jak jest ten. Jeśli chodzi o kwestię tyczącą się właśnie wyglądu, mamy własną stylistkę, która ogólnie zawsze zakładamy tak, jeśli się chce, to nigdy problemu nie będzie. Nie? Jeśli się nie chce, to zawsze się znajdzie problem. Ogólnie jest tak. W związku z tym, że odgrywamy wampiry, tak, z wampira maskarady, no to mamy takie trzy punkty, których jeden co najmniej musi być zdany, nie? Czyli bladość cery, jest to bardzo proste pod kątem makijażu i tak dalej. Również nasza stylistka jest w stanie pomóc, doradzić i tak dalej. Kły lub i za każdym razem można mieć wszystkie trzy rzeczy. Soczewki. Jedna z tych rzeczy warto mieć ze względu na to, żeby się wyróżniać, żeby nie wyglądało się jak zwyczajny człowiek, prawda, w tym całym towarzystwie, szczególnie, że jak spojrzysz na nasze zdjęcia, bardzo dużą wagę przykładamy do tego, żeby była ta imersyjna, taki wygląd i tak dalej. Tylko że to trochę czaszkę czasami może przerażać, że ojej, oni tak wyglądają i tak dalej, jak ja w ogóle coś takiego jestem w stanie zrobić? Bez problemu, kwestia naprawdę chęci. Mamy w tym doświadczenie i jesteśmy w stanie doradzić naprawdę wiele różnych rzeczy. Nawet Rudego się udało przebrać. Tak więc <laughs>
No ale on jest blady chyba bez przybrania.
No, ale w każdym razie tak, jak najbardziej.
I jak na przykład chcę, to muszę później, nie wiem, zrobić zdjęcie w swoim przebraniu, wysłać wam do akceptacji, czy mogę przyjść po prostu?
Wygląda to tak. Mamy formularz zgłoszeniowy, na którym piszesz, że chciałbym zagrać ble, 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 tam tworzysz swoją kartę postaci. Mamy tam również formularz, sobie wybierasz tam swoje jakby staty. Swoje... I jest właśnie, opisujesz wygląd, w jaki sposób twoja postać chciałaby wyglądać. Oczywiście mamy też tam dużo mamy poradnik wizerunkowy, w którym sobie możesz spojrzeć, mniej więcej porównać. I na przykład robisz zdjęcie siebie w tym stroju i na przykład mówisz, co jeszcze mógłbym dodać, może coś tamtego, jakieś dodatki, coś takiego.
Czyli nie będzie zaskoczenia, że jak przyjdę i wcześniej wam wysłałem zdjęcie, że ktoś powie, że jednak źle wyglądam i nie mogę wejść.
W żadnym wypadku. Wygląda to zawsze tak, że chyba przestaniesz się odzywać, nie? Jak nasza stylistka zacznie do ciebie odpisywać, a ty, że coś tam dobrze byłoby tego, a ty no, i nagle jest Amba Fatima, no to wtedy byśmy, nigdy się takie coś nie zdarzyło w każdym razie. Kwestia wygląda w ten sposób, że
Jakiś proces akceptacji jest po prostu, tak?
jest proces akceptacji, bo też nie chcemy, żeby ktoś przyszedł nam, prawda, w podkoszulku Metallica i powiedział, jestem Ventrue, nie? Albo coś tam z Juvenaliów jakimś w koszulce. <laughs> Ventrue, którzy chodzą w garniturach, prawda? Na przykład, nie? No, bo takie rzeczy zdarzały się w latach 90., no mniej więcej, że wtedy tam nikt nie dbał o nic, tak naprawdę każdy tam sobie przychodził jak chciał. No my tutaj staramy się jednak dbać o to, bo oprócz tego zawsze wrzucamy na LARPa jakiegoś profesjonalnego fotografa. Mamy fajną zawsze, jak to się mówi,
To link wrzucę do, tam rzeczywiście te zdjęcia na Facebooku fajnie wyglądają, można sobie pooglądać, klimatycznie jest.
no, dokładnie. I zawsze jest fajna pamiątka też, nie? Tak więc, że się fajnie wyglądało, gdzieś to się było i tak dalej. No.
A powiedz mi, czy wydanie przez Alisów Wampira po polsku wpłynęło jakoś na popularność waszych larpów, czy nie widzisz różnicy?
A to jest dobre pytanie, bo szczerze powiedziawszy, zastanawiałem się nad tym kiedyś. Nie widzę specjalnie różnicy, ale na pewno to wpłynęło trochę na naszego LARPa też, ze względu na to, że kiedy V5 stała się bardziej dostępna, to my tak zaczęliśmy się zastanawiać, co można zmienić w naszym LARPie, w naszym, że tak powiem, lorze, meta i tak dalej. I według mnie V5 ma bardzo wiele fajnych rzeczy, które byliśmy w stanie zaimplementować i dzięki temu gra się w pewien sposób lepiej. No, jakoś tak nowocześniej może nawet trochę.
Powiedz mi, amerykańskie larpy tworzą bardzo dużo materiałów do larpów, o larpach, historie, jakieś opowieści. Czy Też można znaleźć jakąś historię, jakbym chciał sobie poczytać, no nie wiem, czy ta wasza historia mi się podoba, czy mogę znaleźć jakiś PDF, nie wiem, publikację, gdzie mogę poczytać, o co chodzi w lorze waszego LARPu, tak to powiem.
Na naszej stronie, tak. Tak, na naszej stronie, o, no to super, bo akurat właśnie skończyliśmy dokument. Na naszej stronie oprócz tego, że zwykle dokumentujemy każdy z LARPów, robiąc jakieś zajawki fabularne, wypisuję, ja wypisuję podsumowania i tak dalej, z punktu widzenia niektórych postaci, które są takimi pseudo-mini opowiadaniami. Dodatkowo również stworzyliśmy właśnie teraz taki podręcznik lorowy. Specjalnie dla ludzi, którzy na przykład no, chcieliby zagrać, nic nie wiedzą o wampirze, nie będą kupować podręcznika do RPG, nie? Mamy tam wszystko zawarte, co jest potrzebne i co jest, że tak powiem, wyspecjalizowane pod nasze potrzeby, bo czasami nie wszystkie rzeczy, które są na przykład w RPG-u, mogą odpowiadać temu, co jest u nas na LARPie ze względów różnych, no bo na przykład nie da się tego przedstawić, ewentualnie jest to zbyt skomplikowane i tak dalej, no bo zakładamy, że nie grają u nas tylko osoby, które grają w RPG, tak więc dla nich czasami przeczytanie naprawdę wielkiego klocka <laughs> tekstu może być problematyczne, w sensie jakiegoś, którego kompletnie nie kojarzą.
Mhm.
To jest jakby dać komuś jakiś poradnik i czytaj, nie? No i no, nie zawsze jest to pewnego rodzaju czasami taka rzecz, która zniechęca. Staramy się robić tak, żeby jednak zachęcać niż zniechęcać, dlatego i robić, nie rzucać kłód pod nogi, raczej otwierać możliwości. W ten sposób to wygląda. Tak więc tak, na naszej stronie i na naszych social mediach, na Discordzie również jest dostępny. Są pliki w PDF-ie, w którym można sobie poczytać właśnie kwestie lorowe, kwestie wyglądowe. Teraz ostatnio opisywałem ostatnie 5 lat, w którym się działa jakaś wojna między frakcjami wampirów. Też można tam, że tak powiem, o tym poczytać. Tak więc materiału jest, jeśli się chce znaleźć, jest dużo, tak.
Dużo.
Ale tego, że tak powiem, <clears throat> wymaganego nie jest aż tak dużo, to też, żeby nie było to przerażające. To jest po prostu, że tak powiem, takie ubogacenie. Dorzucamy co nieco za każdym razem, ale nie jest to jakaś tam wymagana rzecz, nie? Jest to bardziej rzecz, kiedy ktoś chce się tam bardziej wczuć w to, co się działo i tak dalej, i po prostu sobie poczytać.
To podsumowując, linki wrzucimy oczywiście wszystkie w opisie.
Jasne.
I do Discorda, i do fanpage'a, i do tych materiałów. Jakbyś miał zareklamować w kilku zdaniach najbliższy LARP, to co byś powiedział?
Zareklamować? No cóż, no może tak. Na samym początku chciałbym <laughs> powiedzieć, że ten LARP będzie 13 kwietnia i jeszcze do 13 marca mamy zapisy. Zapisywać się można oczywiście właśnie na naszych social mediach jest cała instrukcja, w jaki sposób to zrobić. Na naszej stronie również. Jak mógłbym to zareklamować? No cóż, no, nie ma się co bać. Jesteśmy naprawdę mili, pomagamy i jeśli chcesz w jakiś sposób u nas zagrać, to na pewno postaramy się zrobić wszystko, żebyś dobrze się czuł, czuła, bo ze względu na to, że to jest dla nas priorytet. I
Grają tylko osoby ze Szczecina, ktoś do was przyjeżdża z Polski, jak to wygląda?
przyjeżdżają do nas ludzie z całej Polski tak naprawdę. Mamy już tak zaprzyjaźnioną naprawdę sporą ekipę z Poznania, z Wrocławia, gdzieś tam z wschodniej ściany, też ostatnio z Lublina chyba kolega przyjechał. Jest grupka, <laughs> która przyjeżdża przy okazji na przykład, żeby odwiedzić Szczecin z Norwegii i od razu u nas grają. Gramy po polsku. Jeszcze nie bawiliśmy się w próby grania anglojęzycznego, chociaż się tak nad tym zastanawialiśmy, ale jak na razie to byłoby troszeczkę na wyrost, tak więc ogólnie staramy się tutaj po polsku to robić. No i ogólnie no już tak troszeczkę jesteśmy nawet znani w tym tam jakby świat, może nawet nie światku larpowym, może też trochę, bo grają u nas twórcy różnych larpów też, którzy tam doceniają to, co robimy, oraz współpracujemy z jednym wydawnictwem skupiającym się na larpach ze Stanów Zjednoczonych. Ogólnie robiliśmy dla nich zdjęcia, tego właśnie, które możecie zobaczyć u nas na Facebooku. Zresztą właśnie one są używane często u nich w podręcznikach lub na materiałach reklamowych. To jest By Night Studios. No. No i jeszcze serdecznie zapraszamy. Jesteśmy bardzo otwarci na osoby doświadczone, niedoświadczone. Tak naprawdę wystarczy chcieć. I wystarczy chcieć i po prostu chcieć się dobrze bawić z innymi ludźmi, którzy chcą się dobrze bawić. I to tak naprawdę wystarczy. Cóż mogę <laughs> powiedzieć więcej? No, zapraszam.
Zatem zapraszamy, klikajcie w linki, sprawdźcie sami po prostu, bo jak nie klikniecie, nie sprawdzicie, to się nie przekonacie.
No właśnie.
Dziękuję bardzo za rozmowę i do usłyszenia.
Dokładnie. Dziękuję również. Do usłyszenia.